Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest 29 stycznia. Idziemy zrobić obchody pól, zboża, pszenżyta. Mówię, dzisiaj jest ładny w miarę dzień, to trzeba zrobić, bo tak zwlekałem, zwlekałem, a wiecie jak jest. Wiosna pomału się robi, jak to mówią. U nas w tym roku to mało było śniegu, mrozu. Też wiadomo, jeszcze może przyjść, bo to jeszcze w marcu jak garcu, przeważnie to na Wielkanoc jeszcze śnieg lubi zwalić, jak pamiętam. Też wszystko wegetuje, rośnie, bo jest ciepło. Zimna nie ma. Betce trochę powietrza uszło. Będziemy teraz w sobotę wyciągać. No trzeba ją dopompować będzie, ale to małym raczej chyba ruskiem. Bo wałka nie ma, by trzeba poszukać na spokojnie. Mi się wydaje tak, że tak jak nieraz przyjdę po konia czy coś, to widzę, że tu jest rzadziej zasiane. Za domem jest bardziej gęściej. No ale to wy ocencie, powiedzcie. O, widzicie. Pod znaniakiem rozkrzewienie jest tutaj. Tego widać, że chyba zdrowe, chorób nie ma. No, takie listki, ale to może od mrozu. O, takie niektóre, takie przyschnięte. No, jak widzicie, tutaj trochę aby nie drżało, zapchało się. No ale sieje się czym się ma i wiadomo, no. Może z każdym rokiem będzie lepiej. Może jakaś nowy siewnik czy coś. A wam powiem, że tam z tyłu za domem to wam powiem, że no kopce są, dużo kopią krety. Tutaj to tam jeszcze. Zaraz zobaczymy, czy w rowie wody nie ma. Puszka nie ma z nami, może pójdzie, bo obiad je. Może później pójdzie z nami. No jak widzicie, o, są takie place, co o, aby się przypchało czy coś, bo tu nie ma, tutaj takie górki, takie, tak to się nie widzi. Tam zobaczymy, jak to będzie tam zasiane, bo nie wiem, w środek nie wchodziłem zboża. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Ale na łące tam widzicie, jakie kretowiska też.
Mówię, trzeba obejść. O, są takie te. Jakby o, taki jakby ten. O, a tu nic. A już zielsko widzę wychodzi. Powoli. Na wiosnę się będzie od zielska pryskać. O, widzicie? Zielsko miejscami jest. Teraz ziemniaki będą na tamtej stronie. Zaraz przy dróżce. Zobaczymy, jak to ze zbożem będzie, jak to tam tego będzie plon, a dopiero to tam wiecie. 29 stycznia, to jeszcze jest trochę czasu. Tak się zbierałem, zbierałem, tak jak w tamtym roku z tym. Jak pogląd pól przed żniwami. No i że tak się zbierał, że nie zdążył. A mówię, teraz trzeba coś nagrać. Niedługo też będziemy ziemnie wozić, to coś też nagram. Nowa szufla będzie w akcji. Dobra, jak widzicie, no. Gdzieniegdzie jest rzadziej, gdzieniegdzie nie, mi się wydaje. No zobaczymy, jak te pole będzie. No dobra. Ja już zbliżam się prawie do łąki. Idziemy tam prosto. Rów, zobaczyć, ile wody, czy mokro nie jest na łące. Widzimy się za chwilę. U was też takie kretowiska na łąkach? Dajcie znać, bo tutaj to widać, że masakra. Wy jak tam, dajcie wapno na łąki, bo my będziemy już niedługo na pewno też siać. Bo już niektórzy widziałem sieją u nas. Nie wiem, bronami chyba odwrócę brony i te kretowiska porozwalam, bo zobaczcie, tutaj to jest masakra. Tam jaka plaga też, o. Zaraz zobaczymy, ile wody, ale wam powiem, że ten rok jest suchy. Suchszy niż w tamtym roku. Tutaj pamiętam, to pływało, wody było. A w tym roku jest sucho, ale to dobrze. Przynajmniej będzie można wjechać, nie będzie topienia, wyciągania się. Jak wy to lubicie. <laughs> Na pewno. Najlepiej ze dwa ciągniki utopić, jak to Joker Farm mówi. No mówię, jak na razie to jest no sucho. Nie jest tam sucho, no tak powinno być, o, wam powiem. Ale czy będzie, czy nie, no to zobaczymy. Jak to dalej będzie, czy będzie tak sucho, czy nie. O, koguty pieją, ładna dzisiaj pogoda. 9 stopni. No to jest, wam powiem, no fajnie, miło. I tu, i tu. Gdzieniegdzie będzie trzeba bronki przejechać, pobronować. Zaraz zobaczymy, czy woda jest, czy jej nie ma.
No trochę jednak jest. Trochę rowy na jesieni obczyścili, ale już zarosło. O, jak widzicie, wody jest trochę. Tutaj kiedyś to dziadek opowiadał, jak była czyściejsza parę lat do tyłu, to tu normalnie tego się kąpali, przychodzili, wchodzili. No dobra. Widzimy się tam już za szopą, jak będziemy. Za szopą, sorry, za domem. Czasami musicie mi wybaczyć pomyłki. Dobra. No już jesteśmy tutaj za domem. Jak widzicie. Tutaj mi się wydaje, że jest gęściej posiane. Jak wy myślicie? Dajcie znać w komentarzach, co tam u was, co tam robicie, działacie. No ładnie już się rozkrzewiło. Tutaj trochę więcej o kopców, nie wiem czemu, ale no, jak widzicie, też tak gdzieniegdzie o jest taki ten grubiej zasiane, aby wjechało się na to samo i się pobrały. O, tys już powoli widać, zielsko wychodzi. Wiaterek, mam nadzieję, że mnie słychać, bo jak się mówiło, ale jest trochę wiaterku. Już się nie mogę doczekać, wam powiem, kiedy już będziemy w pole ruszać z gnojowicą. Gnojowicą, z obornikiem. W marcu któregoś chyba będzie można już na łąki, na pola. Ja wam powiem, że nie legnięło. Jest to optymalnie. Wam powiem, że nie jest źle. Muszę kiedy live'a w końcu zrobić, bo już dawno nie było. 2005 już jest. A ja mało ostatnio. No tego, wczoraj filmik wrzuciłem. W sobotę będzie drugi, czasami można, ale wiadomo, teraz mało nagrywam, bo nie ma co, ale wam nagram, tak jak mówiliście. Jeden widz do mnie pisał, żebym podwórka zrobił, gdzie jak to co wszystko wygląda. To zrobię. Może na dniach, może po niedzieli. Zobaczę, jak to tam będzie z czasem, z pogodą. Ziemię niedługo będziemy wozić, to też coś się nagram.
No i dobra, zobaczymy tam, czy jest mokro. Tam co dziadek lgnął, co słoma była we wodzie, jak pamiętacie. Zaraz tam pójdziemy. No i idziemy właśnie tutaj. Tam trochę kałuża jest. A tutaj niby wody nie ma, ale niby gumaki się też tam, chociaż jak widzicie, o, wpada gumak. Tutaj to by i może i utknął. Wam powiem, bo gumaki się zapadają. O, tutaj jest dryna przerwana w tym miejscu, jest zawsze mokro. Kawałek, o, tak jak widzieliście, tam był pasek długi, że słoma była we wodzie. Dziadek mało wiele i by był ruskiem utknął, wam powiem. Jechał samochód i przerwałem nagrywać. Zresztą już i tak popchodziliśmy, wiecie, jak zboża wyglądają. Już teraz ja też wiem, że tutaj moim zdaniem tutaj jest gęściej, a tam nie. Ale dajcie w komentarzach, co tam u was, co tam porabiacie. I w ogóle dajcie łapkę w górę, subskrypcję, miły komentarz. Widzimy się już w dalszych odcinkach. Pa, pa, do zobaczenia, trzymajcie się.